Pierwsze rzeczy, które ci przychodzą do głowy, jak myślisz o, o swojej autobiografii.
Zacząłbym chyba od tego, co jako pierwsze pamiętam.
Czyli?
Od tym, jak chowałem się z Kubą w beczce po kapuście, bo, bo wracał ojciec yy, ze stawów Jana. Pewnie pił tam z kolegami, nie wiem. Może łowił rybę.
Do czego ci potrzebny alkohol?
Może do tego, żeby nie pamiętać, że z tobą rozmawiałem.
To aż takie nieprzyjemne? Rozmowa ze mną?
A gdzie widzisz przyjemność w tym, że opowiadasz o swoim życiu po raz sto dwudziesty ósmy i w dalszym ciągu nie wyciągasz z tego żadnego wniosku?
Czyli jednak starasz się uczyć na błędach, starasz się wyciągać wnioski, ale nie wychodzi ci to.
No, jestem tylko człowiekiem.
Sam się na to zgodziłeś, prawda? Zostając tym, kim jesteś, biorąc udział w takim programie, a nie w innym, musiałeś być przygotowany na to, że sto tysięcy razy będziesz opowiadał o tym samym.
Nie, dlatego że wierz mi, ja po prostu zobaczyłem ciebie, ja wcale nie muszę z tobą rozmawiać. Nikt mnie do tego nie zmusza. No przecież ja, wybacz mi, na to, na co ja się zgodziłem, to jest to, żeby ci panowie tutaj stali, na nic więcej. Dlatego nie wiem, jak ci miałbym to wytłumaczyć. Ty wzbudzasz we mnie sympatię. A nie to, że ktoś ci mówi, żebyś położyła magnetofon na stole, bo będzie lepiej wyglądało. I taka jest prawda.
Co bym musiała zrobić, żeby cię doprowadzić do szewskiej pasji?
Nie wiem. Spróbuj.
To będziemy jeszcze próbowali. Na dzisiaj skończymy, ok?
Dzięki.
Dzięki. Okay. Ty mówiłeś, Michał, o tych koniach poważnie?
Mówiłem, tylko nie spodobało mi się tak naprawdę jedna rzecz.
No.
Że tylko prędkość cię w to, przepraszam, w tym fascynuje.
Nie, bo widzisz, ale co mam ci powiedzieć, kiedy jeżdżę konno, czuję wolność. Nie, bo ja...
Nie! Masz powiedzieć to, co czujesz i to jest fajne, tylko ja, ja na przykład zupełnie inny powód.
Ale to...
Szukałem zupełnie innego powodu do tego. Ja nie chcę zwierzę, ja prędkość czuję w powietrzu.
A no widzisz.
Co jest skutkiem ubocznym, zupełnie nieznaczącym, nieważnym.
Ja lubię naturę, wiesz?
Bo gdybym chciał poczuć prędkość, to bym wziął paralotnię, to wtedy poczuję prędkość. To jest ta zwariowana kobieta? Cześć.
To co, jedziemy na górkę?
A ja tak nieubrany.
No wiesz, nie wyglądasz za ładnie, to prawda.
Jak kot wyglądasz. Jedziemy na górę?
Chłopaki. Proszę bardzo, idźcie sobie przodem.
Niemożliwe, dobra, opuścimy my jako prawda.
My jako obsługa.
Chciałaś mnie obrazić?
My jako obsługa.
Zespół Ich Troje przygotowuje się do występu na festiwalu Eurowizji. Być może kostiumy zaprojektuje dla nich Ewa Minge. Dzisiaj spotykają się po raz pierwszy, by porozmawiać na ten temat.
Widzisz, wszystko pokazują, wiemy dokąd. Już
Otwierać!
Ja jestem taką nietypową projektantką, czyli jak się mnie ktoś pyta, czy y, może się wtrącić w projekt, to mu nie pokazuję drzwi. Ja bym chciała, żeby to było spełnienie waszych i moich marzeń, żebyśmy jak gdyby dograli pewien środek wspólny. Ja wam niczego nie będę narzucać, ja zaproponuję, wy zaproponujecie, ja spróbuję z tego coś zrobić i później albo, y, albo się zgodzimy na to wspólnie, albo nie. I będziemy albo dalej poszukiwać, albo stwierdzimy, że nie nadajemy na tych samych falach. Ja jestem znana z tego, że jestem zwariowana i potrafię zrobić wszystko, ale chciałabym, żebyście wy po prostu się też pod tym podpisali i czuli się w tym wszystkim okej. Koncepcja była taka, że wchodzicie wy wszyscy na biało jako biała armia. Oczywiście w najmodniejszym w tym sezonie, nie.
O, jaka armia czerwona.
Michał wchodzi czarny, po czym ma tak skonstruowany strój, że w trakcie śpiewania jednym ruchem go rozrywa, strój opada, że tak powiem, na dwa boki i Michał jest pod spodem również biały. W jakimś sensie stanowicie wtedy jedność, a on się podpisuje pod tym, co śpiewa.
Zepsuję tę całą koncepcję i przepowiem wam, co ja sobie, że tak powiem, yy, najpierw yy, obzdurałem. Znaczy, tak, spotkamy się po środku. Yy, Jacek jest osobą statyczną, siedzi przy fortepianie i zdecydowanie moim zdaniem wygląda o wiele lepiej w czarnym niż w białym. W związku z czym zrobiłbym mu po prostu zawodowy smoking jakiś. Ale nie smoking, rozumiesz, w sensie smoking, tylko właśnie jakiś smoking taki, no, totalnie odjechany.
Mhm. Czy chcesz, żeby ten smoking był na przykład, nie wiem, zdobiony bardzo artystycznie i bardziej w kierunku takim roko-baroko, czy to ma być smoking, który będzie odzwierciedlał no, całą resztę? Bo...
Ja bym potrzebował zobaczyć kilka obrazków na ten temat.
Mhm, mhm.
Na, na pewno pomyślałem o Justynie.
Ale Michał...
Chciałbym, żeby ona miała strój biel yy, i czerwień. Czerwień, biel, czerwień. W jakiś taki sposób za, yy, zaakcentować to, żeby było wiadomo, że jest to y, akcent zrobiony dla gospodarzy tego wieczoru.
Mhm.
Takie są barwy narodowe Łotwy.
Nie, nie jestem do końca przekonany tej koncepcji podkreślania jakichś takich elementów narodowościowych Łotwy, bo niby z jakiego powodu. No ja rozumiem, że to są gospodarze całej sytuacji, ale nie, nie rozumiem tego wyróżnienia. Dlaczego mielibyśmy ich w tym momencie, wiesz...
Ale ja nie robię żadnego wyróżnienia, bo takie same barwy ma na przykład kolego Malta.
No ja rozumiem, ale powiedziałeś, że ma to być akcent łotewski.
Bardzo podobne barwy ma Polska.
W związku z powyższym zastanawiam się, z jakiego powodu.
Chciałbym, żeby był to akcent łotewski, ponieważ jesteśmy na Łotwie. Łotwa jest przed wstąpieniem, przed akcesem do wstąpienia do Unii Europejskiej.
Podobnie jak my.
No my jesteśmy w przyszłym roku, że tak my już jesteśmy
A co powiecie na piękną suknię?
Może, może ją...
Wpadłam, słuchajcie.
przyjęci, bo zakończyliśmy negocjacje, a oni nie wiedzą, czy w ogóle ich przyjmą.
Co powiecie na...
Słuchaj.
Michał, na piękną, szeroką spódnicę białą i na tej spódnicy będą takiej wielkości wszystkie flagi.
Ja może inaczej powiem ci, wiesz co? Y, może powiem ci inaczej. Żadnych flag. Żadnych flag. Y, nie, w piosence jest żadnych flag i żadnych
Nie chcesz flag.
No, żadnych granic
flag.
Nareszcie się odezwała, brawo!
i dalej, więc... Słuchajcie, więc...
Znaczy ja powiem, może zakończę to w ten sposób, bo Jacek mnie troszeczkę doprowadził do pasji, bo ja nie, nie lubię dyskutować na czymś tam, bo nie mam się o co kłócić. Dla mnie możesz wyjść tak, a ty tak i róbcie co chce, ta? Natomiast ja ci powiem, co ja chcę mieć. Ja chcę mieć...
No ale spotkaliśmy się po to, żeby porozmawiać, prawda?
Żeby omówić to zespołem.
Nie o tym, że ty masz swoją koncepcję i mówisz, a teraz się zgódźcie, albo ja wychodzę.
Ale no to... Nie, no to... Jacek, to więc ty swoją, swoją dyskusję będziesz przeprowadzał y, na temat swojego stroju sam, bo ja nie mam ochoty marnować czasu na koncepcję
Bo to nie o to chodzi, słuchaj.
Nie no, nie mów tak, Michał, bo nie marnujesz czasu, jak rozmawiasz z nami o tym, jak ma zespół wypaść na Eurowizji.
twojego stroju.
No już naprawdę.
Słuchaj, chwila, no bardzo cię przepraszam serdecznie, ale e, na razie to e, ja miałem, e, starałem się przy naszych koncertach i przy tych dużych eventach mieć jakąś koncepcję, ona mi wypalała i dzięki Bogu było dobrze. Więc jeżeli e, pozwolisz, pozwolę sobie zauważyć, że nie dyskutuję na ten temat, jeżeli ci się koncepcja nie podoba, nie ma problemu. Ja na ten temat nie dyskutuję, bo nie, nie będę się na to spalał. I, I wy macie swoje wyobrażenia, albo to, co zostanie wam zaproponowane, przyjmiecie i będzie okej. Ja ci nie będę teraz tłumaczył i, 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 i robił, że tak powiem, analizy tego, dlaczego ja bym chciał zrobić akcent łotewski.
No ale jest to ważne, bo skoro mamy tam wyjść w trójkę, to jakby analiza tego problemu jest kluczową sprawą w tym momencie, no bo to jest, wiesz, no.
Ale ja nie decyduję za was, więc jeżeli wam się akcent łotewski pod tytułem akcent łotewski,
Ja zgłosiłem to, że mnie się nie bardzo ta koncepcja podoba i tylko tyle.
to znajdź inną, no tak jak ja znalazłem tą.
Nie, ja nie, ja nie stary, ja się tym nie zajmuję w ogóle, rozumiesz? To jest, hmm. po to jest tutaj z nami pani, która jest od tego, rozumiesz? I tym się, tymi rzeczami się zajmuję. Tylko mogę powiedzieć, co mnie się nie podoba na przykład. I to właśnie powiedziałem.
Ja, ja powiem inaczej. Chodzi o to, żebym, e, e, zadba, żebym zadbał o siebie, bo ja wiem, czego chcę. O, może tak. Ja chcę zdecydowanie błękitnego stroju
Gwiazdki.
e, z wyszywanymi białymi gołębiami.
<laughs> Czyli w zasadzie ja bym potrzebowała od ciebie projekt i wykonawstwo.
Ja nie mam żadnego zmysłu tak naprawdę w tym kierunku, w związku z czym mam tylko pewien pomysł i ten pomysł ogranicza się tak naprawdę tylko do tego, że chcę, żeby te postacie, które wyjdą, reprezentowały trzy różne światy, tak jak jest za każdym razem. Każdy z nas jest inny. Zresztą zobacz tą chustkę.